Nareszcie szlajomy się po mieście, nareszcie taki dzień, gdy szlajomy się po mieście, nareszcie szlajomy się po mieście, nareszcie taki
Taki dzień, a... Ej, drewo, sieciówkę masz?
Mam.
To nie jestem dziś już sam do miasta, jedziemy tam w plecaku plan, zresztą po co już na pamięć znam dzisiejszą grę gram, ale dokąd to nie przyszło do głowy nam, czy to ważę ten sam, mamy na twarzy banan, czekałem na to już od rana, idziemy na przystanek, gdzie ta bana odjechała, no to alarm, niezły kanał, jak mogła nie zabrać podróży nocnych fana, i tak ją dogonimy, niech nie będzie taka cwana, no nareszcie transportu zmiana, jesteśmy w mieście, wreszcie mogę stwierdzić, że się na ulicy w centrum jeszcze, jeszcze tylko spotkać kogoś, zgoda przytopuje nogą, rozmowy dużo dają, rozmowy dużo mogą, za nudę płacisz drogo, a najgorzej bez pomysłu, niech się coś nałoży, wydarzenia będzie ścisło, pójdzie, pójdzie płytko, oby najpierw coś rozpoczęło, ma być nieudany dzień, że z wyjazdu nic nie wyszło, nawet nic nie rykło, ogromny mam niedosyt, nic nie wyczuły nasze nosy, żadne znajome głosy, kiepskie losy, stop, Nie chcę tak, wróć, no i co?
Przewiń to.
No i weź się tu z fazu kłóć, co mogę móc? Takie plany, a tu inny mus, taki trud, myśli fud, co by zrobić tu znów? Drewo szturcha mnie, mówi, że widzi znajomych już.
Nareszcie szlajomy się po mieście, nareszcie taki dzień, gdy szlajomy się po mieście, nareszcie szlajomy się po mieście, nareszcie taki dzień, gdy szlajomy się po mieście.
Teraz.
Nareszcie szlajomy się po mieście, nareszcie taki dzień, gdy szlajomy się po mieście, nareszcie taki dzień, do centrum ma przedostanie. Brynów Katowice, linia sześć, siedzę w panie, z ptasiego wydostanie, więc opuszczona chata. Katowice, rynek, spotkać można tu kamrata, ola trzeba fata dziś, dobrym humorem służę. Ze sklepu do sklepu, no i lokalne podróże, w śląskiej strukturze i słonecznym cieple. Kupiłem zelter, no i dwa kreple, jest świetnie. Wielu osób spotykamy, z nimi poklachomy, czasu dużo mamy, by poszlajać się po rynku. Podsumowanie, bir sączony w szynku. W każdym odcinku zajebiście się czuję, bezsensowne szlajanie to mnie rajcuje. Po mieście wędruję, nie widząc mety, spotykamy także gryfne kobiety, orety. Czas poleciał jak poparzony, leca na bana jak szlojra wystrzelony. Na całe szczęście kurs opóźniony zdążyłem, a że nie zdąża, o to się martwiłem. O to się martwiłem, o to się martwiłem. Nareszcie szlajomy się po mieście, nareszcie taki dzień, gdy szlajomy się po mieście, nareszcie.
Przystanek Katowice, Dworska.
Nareszcie szlajomy się po mieście, nareszcie taki dzień, gdy szlajomy się po mieście, nareszcie szlajomy się po mieście, nareszcie taki dzień, gdy szlajomy się po mieście, nareszcie szlajomy się po mieście, nareszcie taki dzień, gdy szlajomy się po mieście, nareszcie szlajomy się po mieście, nareszcie taki dzień, gdy szlajomy się po mieście, nareszcie szlajomy się po mieście, nareszcie taki dzień, gdy szlajomy się po mieście, nareszcie szlajomy się po mieście, nareszcie taki dzień, gdy szlajomy się po mieście, nareszcie szlajomy się po mieście, nareszcie taki dzień, gdy szlajomy się po mieście, nareszcie szlajomy się po mieście, nareszcie taki dzień, gdy szlajomy się po mieście, nareszcie.